Witam serdecznie, Błażej Krawczyk, portal Calisia.pl. Naszym gościem jest Waldemar Bajak, czyli WOWA, lider zespołu WOWA Band, kompozytor, wokalista, tekściarz, postać barwna. Powiedz nam troszkę o swojej muzyce, bo to jest mieszanka folku, rocka. Stworzyłeś nawet swój własny styl muzyczny, gangsta folk. Czym on się charakteryzuje?
Znaczy, takie założenie było jakby, żeby wesołe piosenki o tematach niewesołych śpiewać, między innymi jakichś bandytach i tak dalej, stąd ten pomysł na gangsta folk. Mamy dużo takich piosenek. Wywodzi się to jakby z tego, że ja tam z pochodzenia rosyjskiego znałem dużo tych błatnych piesni, czyli w Rosji to jest taki jakby gatunek muzyki, taki trochę więzienny, trochę uliczny. W Polsce w zasadzie za bardzo tego nie ma. Wiadomo, znamy jakieś tam piosenki o więzieniach czy więźniach, ale to jest wszystko takie raczej poważne i jest tego mało. My chcieliśmy zrobić takie, jak tam nawet w opisie mamy, że takie o złych i dobrych bandytach i kobietach w różnych konfiguracjach, <laughs> czyli co piosenka to inaczej sytuacja opisana, ale to tak by wywodzi się z tych piosenek typu Murka czy tam Gop-Stop rosyjskich i chcieliśmy to zrobić w Polsce, tylko że wiadomo, po polsku i z naszą muzyką i tak to jakoś tam idzie, płyta jest jakby nagrana już cała, więc chyba fajnie. Folk, rock, ska, nie wiem jak to powiedzieć. Nawet jakiś jeden utwór reggae tam się znalazł przypadkiem, także to jest bardzo pomieszane. My raczej staramy się na robieniu jakby zespołu, który po prostu jest kojarzony, że gra coś takiego fajnego albo niefajnego, zależy jak tam kto lubi, a nie stricte na opisanie styli, bo style to są fajne, jak ktoś typowo robi jedną rzecz.
Czyli nie zamykasz się jak gdyby w jednej formie?
Nie, robię jazz też nawet, także... Tylko nikt tego nie słucha, bo to jazz, wiadomo. To... <laughs>
Powiedz mi o swoich projektach, bo współpracujesz z Grzegorzem Halamą, z Lechem Dyblikiem, znane postaci. Powiedz mi, jak żeście się w ogóle spotkali, wpadli na siebie, skąd wyszła ta współpraca?
Śpiewać o miłości, żeby w radio gości. Kocham cię, kocham cię, ponad całe życie swe. Kocham cię, kocham cię, ponad życie swe. Kocham cię, kocham cię, ponad całe życie swe. Kocham cię, kocham cię, ponad życie swe. Na, na, na. Na, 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 na.
Na, na, na.
Wow!
Na, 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 na.
Dobrze.
Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na.
Teraz opa!
Z Grzegorzem Halamą to było tak, że rozmawiałem wcześniej z Jarosławem Jarosem, który wcześniej z nim występował w tym duecie jakby kabaretowym. I z Jarosem mieliśmy właśnie z Jarkiem nagrać jakąś piosenkę wspólną.
I ja później miałem kręcić właśnie teledysk A w mieście moim, czyli ten tutaj, co kręciłem, ten dosyć duży klip. Znaczy duży jak na moje możliwości. I wtedy mówię do Jarka, mówię, słuchaj, zapytaj tam Grzesia, czy by nie chciał wystąpić po prostu w takiej produkcji i zagrałby takiego przerysowaną postać gangstera, no bo Grzegorz Halama, wiadomo, się kojarzy zawsze kabarety, parodie, coś wesołego i jakąś taką, no, zawsze staram się łamać jakby jakieś tam stereotypy.
Tak, tak.
Go! Raz, dwa, trzy. Zwiedziłem w życiu niemało świata. Kto mnie zna dobrze, ten o tym wie. Znalazłem miasto po tylu latach, z którego nigdy nie ruszę się.
No i chciał jakby, no w sensie dogadaliśmy się tam już tak jakoś między sobą, no i tak się zapoznaliśmy, na tym planie się jakoś zakolegowaliśmy też i potem ta współpraca poszła dalej, w sensie, że ja pojechałem teraz do niego ostatnio tam zrobić ten taki pastisz, nie wiem, teledysko pastisz, parodię na pewien gatunek muzyki jakby.
Mhm.
Chociaż jak ostatnio czytałem gdzieś w mediach, że podobno to jest piosenka właśnie w tym gatunku, także nie wiem, nie słyszałem, żeby ktoś tam w tym gatunku akurat używał tuby i żywych saksofonów i tak dalej, ale to już tam każdy ma swoje zdanie, prawda? Może być nawet jazz, disco podobno, także <laughs> no nieważne, w każdym <laughs> razie teraz z Grześkiem robiliśmy tą produkcję, teraz będziemy robić kolejną, w której też wystąpi pewna znana gwiazda, ale o tym to już powiem, jak wystąpi, bo teraz to głupio się tam pucować, jak jeszcze nie wiadomo. <laughs> W każdym razie robimy teraz kolejną część, która będzie jako pierwsza, bo to będzie trylogia, czyli robiliśmy drugą, teraz będzie pierwsza i później na końcu będzie trzecia.
Mhm.
Tak w Gwiezdne Wojny podobno robili, więc chciałem być
Tak. Mhm.
taki fajny. No i z Grześkiem tutaj pracujemy nad tymi piosenkami, nad tą parodią, też jest jakaś tam propozycja też z jego strony nad płytą. Z Grześkiem jest ten problem, że on dosyć dużo występuje i po prostu nie mamy czasu jakby też, żeby ja pojechał i siedział cały miesiąc i robił, bo jego nie ma, prawda?
Tak, tak. Żeby się zgrać. Mhm.
Albo mnie też nie ma, no bo też koncertujemy i to się zazwyczaj mijamy. No ale współpraca jest bardzo fajna, w każdym razie polecam wszystkim. Z Lechem Dyblikiem to ja już nawet nie pamiętam, jak myśmy się poznali, bo to dawno było. Graliśmy jakieś koncerty razem rosyjskie, bo Lech śpiewa po rosyjsku ballady, szansony i tam parę razy razem wystąpiliśmy. Później ja go zaprosiłem do tego klipu. Potem wystąpił w klipie z zespołem, znaczy ze mną i zespołem Warasy z Podhala, bo tam robię oddzielną płytę, nagrywamy po prostu takie połączenie rosyjsko-góralsko-czesko-polskie.
Mhm.
I zaprosiliśmy, żeby Lech gościnnie wystąpił na jednej piosence.
Любовь как война, сердце как пулемет. Любовь как война, всегда свою жертву найдет.
Pokochałem raz panienkę, szczerze i ze wszystkich sił. Dałbym sobie za nią uciąć rękę i teraz bym bez ręki był.
Teledyski to jest taka też integralna część tej twojej twórczości, jest jakaś taka satyra, parodia, można powiedzieć.
Tak.
Warto zajrzeć, zobaczyć te teledyski, bo też pojawia się Kalisz.
Tak, tak. Oczywiście to, że to się pojawia Kalisz, to nie jest oczywiście o tym, że nic ciekawego nie ma w Kaliszu, tak jak jest w refrenie, tylko to jest o jakimś tam wymyślonym mieście, prawda? Akurat nam za scenerię posłużył Kalisz, bo mieliśmy też fajną opcję, żeby nagrać w tym więzieniu na Łódzkiej sceny. Teledyski moje to jest ogólnie parodia. Znaczy cała moja muzyka nie jest przeze mnie traktowana poważnie. Jak chcę sobie pograć w domu jazz, to sobie gram jazz. A tak ogólnie to, co jakby produkuję, tworzę, to jest bardziej po to, żeby ludzie mogli się uśmiechnąć przy tym, że... Znaczy jak ktoś się nie uśmiechnie, no to trudno, wiadomo, nie musi się śmiać, bo to też jest muzyka niekoniecznie całkowicie do śmiania, to nie jest kabaret. Chociaż ma jakieś tam nuty takie. I jakoś to jest tak odbierane raczej, że to jest pozytywne, z tego co ja przynajmniej słyszę. Więc o to nam chodziło. To jest taki jakby gwóźdź.
Wspólnie koncertujecie też? Są cały czas Czy z Grzegorzem Halamą, czy
Z kim? Z Grzegorzem Halamą jeszcze nie graliśmy wspólnie koncertu. Ostatnio wspólnie koncert to grałem z Olafem Deriglasoffem i z cyrkiem Deriglasoff, którego też oczywiście pozdrawiam i cały zespół. I to jest też ciekawostka, że jedną piosenkę jakby Olafa my wykonujemy na koncertach właśnie takim Czaju Zapasz z akordeonem, bo nam bardzo tekst podpasował i muzyka. Z Olafem też mamy jakieś tam plany produkcyjne, ale na razie on robi drugą płytę swoją i nie ma czasu. Także to myślę, że dopiero możemy o tym mówić za jakiś czas, jak coś byśmy razem zrobili. Nagraliśmy jeden kawałek, co prawda, ale jeszcze się z nim nic nie dzieje, także na razie jeden jest wspólny. Raczej mi chodzi o współpracę na takiej zasadzie, że zrobić z wieloma różnymi ludźmi różne rzeczy, że z każdym robię trochę coś innego, no bo No, z Olafem na pewno nie da się robić disco polo. <laughs> A są ludzie, z którymi robię też inne rzeczy, inny rodzaj muzyki, więc jakby mi chodzi o tą różnorodność, że jak potem ktoś tam sobie wklepie WOWA, to że zobaczy to, to, to i to i może któreś go bardziej zaciekawi.
Mhm.
Chociaż to jest bardziej też robione pode mnie, a nie pod to, żeby kogoś bardzo ciekawiło, tylko ja chcę zobaczyć różne rzeczy w tym wydaniu naszym, wowowatym takim, nie? No i dopóki to się sprzedaje i ktoś to ogląda, to chyba miło, nie? <laughs> Chyba tak.
Mhm.
Ja lubię siedzieć z piwkiem w dłoni, gdy nic mnie nie goni. Siedzieć na ławeczce i popijać po troszeczku. Lubię patrzeć na ludzi, co w znoju i trudzie dla faraona mamona wiodą życie w kredycie. Lubię patrzeć na ludzi, na ten cały targ próżności.
Mówiłeś, że jesteś zapracowany, teraz sporo wyjazdów. Jakie kolejne projekty się szykują? Kogo zobaczymy w twoich projektach?
No dzisiaj akurat z Karoliną Stankiewicz z Kalisza nagrywaliśmy jeden kawałek, ale to jest też na zasadzie takiej współpracy, że zróbmy coś po prostu fajnego, śmiesznego i tyle.
Mhm. Jednorazowe? Nie? Mhm.
I to nie jest projekt, no bo żeby to było, no chyba że będzie miało 10 milionów wyświetleń, to wtedy oczywiście pewnie zadzwonię, Karolina, mam tu duże hajsy, chodź robimy dalej.
Mhm.
Ale na pewno no, to trzeba mieć na to czas, żeby zrobić cały projekt. Jeden projekt mój to jest teraz WOWA Band, drugi to jest Czaju Zapas, czyli ten, z którym jeżdżę teraz w trasy w marcu, i WOWA Solo, czyli ten recital przy pianinie, to jest chyba jeden koncert w tym miesiącu. I to są jakby trzy projekty, nad którymi teraz na bieżąco pracuję.
Mhm.
Ale jak ktoś do mnie dzwoni, teraz na przykład jadę w marcu do Chwytaka, czyli króla internetowych parodii i przeróbek, youtubera, znaczy no, można powiedzieć piosenkarza, bo on śpiewa, prawda?
Mhm. YouTubera, tak. Piosenkarza. Mhm.
I jedziemy robić też wspólnie coś, no i też nie wiemy, czy tylko jeden kawałek zrobimy, czy zrobimy ich całą płytę, tak?
Mhm.
To jest taka niewiadoma, ja się na nic nie zamykam, nie wymyślam sobie, że na pewno będzie tak i tak, bo ile razy sobie coś w życiu zakładałem, to zazwyczaj nie wypalało, więc też ta branża jest dosyć taka nieprzewidywalna.
Chodząc po świecie, widzę nieraz, jak władza lubi i otacza nas. Gdy jestem bezpieczny, tutaj radar, tam znak, a w niebezpieczeństwie policji już brak. Jeśli jednego biją we dwóch, Policjant przejdzie lub zniknie jak duch, lecz gdy w miejskim parku wypiję 200 gram, z krzaków wylezie i mandat już mam.
Urodziłeś się w Czechach.
W Czechach.
Czy to ma też wpływ właśnie na to, że to zainteresowanie folkiem? Czy jest zupełnie...
To znaczy, lubię piwo, nie?
Aha, lubisz piwo, no tak, tak.
<laughs> Czeskie zwłaszcza.
Czyli no dobra. Mhm.
Wiesz co, no właśnie teraz rozmawiałem z kolegą, że tam na Czechy będziemy uderzać z koncertami.
Aha.
Tam jest fajnie, to można też jakby propagować, proponować, że facet, który się urodził w Czechach, mieszka tyle lat w Polsce i teraz tam jedzie coś zaśpiewać.
No właśnie, no właśnie.
To jest...
Właśnie, urodziłeś się w Czechach, mieszkasz w Polsce, a głównie jesteś związany z Kaliszem? Tak?
Znaczy, no teraz jakby, znaczy mieszkałem w Gdańsku, teraz mieszkam w Kaliszu, tak jakby i trochę w Warszawie i to jest takie, sobie jeżdżę w kółko
Aha. Mhm. Aha.
jak coś, co jeździ. No i z Kaliszem związany jestem przez to, że tutaj dziadek był z Kalisza, Polak, bo reszta mojej rodziny to jest Czechorosjanie. <laughs> I dziadek tutaj mieszkał, gdzie jest Medix teraz, także pozdrawiamy lekarzy.
Mhm.
Ale nie chodźmy tam za często. Do żadnych lekarzy, nie chodzi mi o Medix. W każdym razie, no tak, z Kaliszem związany. Ja tutaj chodziłem do szkoły podstawowej, jak tu już przyjechałem do Polski, do budowy fortepianów, do technikum.
Mhm.
Później przez rok byłem wesołym bezrobotnym, a potem założyłem zespół. Także to wszystko się w Kaliszu działo.
No było WOWA z Charkowa, to był ten 2011.
Zespół powstał w Kaliszu. Wowa z Charkowa zespół w 2011, on trwał do 2016, 2017 gdzieś tak.
Aha. Mhm.
Później go zawiesiłem. Właściwie to go nie, to jest zespół zawieszony, jak ktoś tam zadzwoni, że ma dolary i mamy przyjechać jako Wowa z Charkowa, <laughs> nie ma problemu, nie?
Mhm.
Wymagaj od nich nic. W Jałcie Stalin, Roosevelt, Churchill też wciskali ludziom pic. Niespełnione obietnice, zimne wojny w każdy rok. Choć ich nie znasz osobiście, nie opuszczą cię na krok. Nie rzucaj, dobry człowieku, w dinozaura kamieniami.
Powiedz mi kierunek, gdzie teraz? Mówię, że zagranica przed tobą.
Znaczy tak, w Anglii będziemy grać w Anglii, będziemy grać w Niemczech, ale teraz najbliżej to jadę 6 marca gram w Warszawie, 7 gram w Rykach, a 8 gram w Jedliczach, to jest koło Krosna w Domu Kultury.
Dużo pracy. Mhm.
Taka dniokobietowa trasa się nam ułożyła i to z tym duetem Czaju Zapasz z akordeonem, który miał premierę co prawda niedawno, ale tam się podobało, także będziemy tak jeździć.
Przed tobą mnóstwo pracy, mnóstwo projektów, kolejne kooperacje. Zapraszamy serdecznie do Kalisza, żebyśmy cię mogli tutaj też troszkę posłuchać.
No, bardzo chętnie.
Powiedz mi, gdzie można Cię śledzić, gdzie oglądać?
To znaczy, te wszystkie social media tam są i o tym informują, czyli nasze Facebooki, YouTuby, znaczy Facebook, YouTube, tam jeszcze jest <laughs> strona internetowa, mamy nawet Instagrama, tylko że jak to prowadziła poprzednia pani menadżer, to tam się coś pojawiało.
Jak nie w Kaliszu, to gdzie? Gdzie możemy posłuchać?
Od czasu jak już ja to mam prowadzić, to faktycznie może tam być mało rzeczy, ale informujemy w mediach o koncertach, gdzie są na bieżąco. Teraz w marcu jest 3, 3, to jest 6, 7, 7 koncertów jest teraz w marcu, albo 8. I później w kwietniu też, tylko że tam w kwietniu na początku za granica. Nie wiem dokładnie, jakie są po kolei, ale to wszystko można sprawdzić na naszym Facebooku, na naszej stronie wowaband.com. Taka kryptoreklama. No i można oglądać na bieżąco rzeczy w internecie. My tam teraz próbujemy na ten kanał po prostu YouTube'owy wrzucać jakieś nowe rzeczy, nowe klipy, nowe nagrania live. Robię oddzielnie takie jakby playlisty z tym Czaju Zapasz, bo tego już mamy prawie całą płytę skończoną, te recitale. Dzisiaj może z Karoliną coś właśnie wrzucę, zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym razie tam jest najwięcej muzyki. Internet dzisiaj to jest niby zło, ale też dużo muzyki, więc takie mniejsze zło trochę.
Gdzie najbliżej Cię spotkamy, jakby ktoś chciał się z Kalisza wybrać?
To Wrocław chyba.
Wrocław.
Nie, Wrocław, nie, Łódź. Łódź, bo 13 jestem w Łodzi. Tak, 13 marca jestem w Łodzi.
13 Łódź. Okej.
To najbliżej. Ale też można mnie często spotkać na basenie, w aquaparku, jak jestem w Kaliszu, albo pod sklepem monopolowym, to też.
<laughs> Można podejść, pogadać?
Można podejść z gitarą nawet, Wowa, graj tam. <laughs>
Zapraszamy do śledzenia na wszystkich mediów społecznościowych. My też podlinkujemy, będą widzowie wiedzieli, gdzie szukać, gdzie sprawdzać, gdzie kolejne koncerty. Dziękujemy za rozmowę.
Dzięki.
Super.
Polecam serdecznie WOWA Band i tego oto prowadzącego i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Pa, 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 adios.